Czas na dwieście dwudziesty pierwszy odcinek tureckiego serialu Miłość i nadzieja. Melis wybiera suknię ślubną. Sila zarzuca Alperowi oszustwo. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w dwieście dwudziestym pierwszym odcinku serialu Miłość i nadzieja, Miłość i nadzieja, odcinek dwieście dwudziesty pierwszy w środę, dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzina siedemnastej dwadzieścia w T V P dwa. Streszczenie dwieście dwudziestego pierwszego odcinka Miłość i nadzieja. Co się wydarzy w dwieście dwudziestym pierwszym odcinku Miłość i nadzieja? Sprawdź streszczenie T V P. Alper zapewnia Hulię o swej miłości. Kuzey chce wiedzieć, gdzie jest jego siostra. Kawajden daje Kuzeyowi adres Alpera. Melis wybiera suknię ślubną. Sila zarzuca Alperowi oszustwo. Zobacz zdjęcia z odcinka w galerii poniżej. Serial Miłość i nadzieja jest emitowany od poniedziałku do piątku. Nowe odcinki emitowane są o godzina siedemnastej dwadzieścia na T V P dwa, zaś powtórki o godzina trzynastej piętnaście.